Okej, kolejny odcinek Zagrajmy w Crash Team Racing, przy mikrofonie oczywiście Quigon. Próbujemy kolejny raz zdobyć tokena w poziomie Papu's Piramid. Coś topornie mi to idzie. O, to było niezłe. A, odsuń się, engine. Cieciu malinowy. No. Boże, co za... Spadaj. He, ciota. No masz, no dobra, nie to miałem na myśli, nie to chciałem zrobić. Sorry, znaczy ja wiem. No szlag by to trafił. Cieszę się. No, bez sensu to było. Nie! No kurde. O, żeby mnie tylko rosiczka nie zjadła. Czy tam jakoś tam nazywa. Venus Flytrap, czy jakoś tak. Kill. Czy właściwie nie kill. Co, moje buteleczki przeciwko mnie wystawiasz? No, goddammit. Ja ci dam. O. No chyba nie. Shit. God damn it, no. O, to było genialne. Rozbija się powietrze. Wszystko jest możliwe, gdy grasz w Crash Team Racing. Nawet butelki rozbijające się powietrze. Ach, te niewidzialne ściany, nie, tu wcale ich nie ma. Skądże? Uuu. O, jest jakiś taki efekt, że le... O, masz. Że spada w dół i rozbija się na tej... Ło! Rozbija się na, na tej ziemi, która jest pod drogą. Odrobinkę bardziej realistyczne. Dobra, Engine, teraz musisz dać, oddać mi prowadzenie. Musisz. O Jezu, zapomniałem, żeby tego nie używać. No trudno. Engine, spieprzaj. Jest, udało się. Hip hip hura, hip hip hura. Jo, jest pięknie. Jest pięknie. Peter, straciłeś głowę dla Witchavena.
Mm, to save'ik trzeba zrobić. No. Czemu te ustawienia... O Jezu. Czemu te ustawienia kamery się nie zmieniają automatycznie? Znowu nie włączyłem stopera. Dobra, ten odcinek będzie trochę krótszy. Zdobędę tam jeszcze y, ten relikt, chociaż to właściwie jest krzyż egipski. Ankh tak zwany. Tak się chyba nazywa. Tak, dokładnie. Y, tutaj pojadę, przerobię już cały Dingo Canyon i to, to będzie tyle w tym odcinku. Chociaż zobaczę, ile to mi zajmie. Spróbuję się wyrobić w piętnaście minut z tym. czterdzieści osiem skrzyń. Uuu, to już może mi tak łatwo nie pójść. No, świetny jestem po prostu. Mm. To jest taki fajny... Ojeju. To było tragiczne. Tam jest aż na dwanaście sekund zastopowanie czasu. No nie, znowu. God damn it. God, God, God. Szlag by to, no. O. Teraz poszło. O, jest pięknie. U. Czy mi się wydawało, czy ja... Wydawało, czy ja nad nią <laughs> przeskoczyłem? O, to było niezłe. Jezu. Co ja zrobiłem? Dobra. To przejadę w następnym odcinku. Mnie to wkurzyło trochę. Idziemy do Dingo Canyon. Nie, zirytowało mnie tam to po prostu. W następnym odcinku, jak już mówiłem. O. Proszę bardzo. Tak można grać.
Mm, chciałem do tyłu wrzucić. Znaczy wyrzucić właściwie. No, ja ci dam. Cieszę się. A tu jest T. A. O, i tu jest ostatnia literka. Literka. Liter, litereczka. Yeah! Jest pięknie. O! O. To sobie zostawię, bo dlaczego nie można zostawić? Można. O! I tak zaraz zniknie, chyba że wezmę szybko tamtą skrzynkę, to teoretycznie. No nie, niestety, już zniknęło. Hi, hi, hi. O, to było dobre. O. Mamy fajny śmiech. Hi, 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 hi. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Śmieszek, śmieszek. O, chyba kogoś trafiłem. Jak miło. Turbo i kolejne turbo. I wygrywamy tokena. Thank you very much. No, to było genialne. Żółty tokenek. Tokenowo-żółty token. Tokenowa żółć wręcz. Dobra, ten odcinek będzie troszkę krótszy. Yy. Następnym dokończę sobie Dingo Canyon, Tiger Temple i Papu's Pyramid. Zrobię The Rampage Ruins. I przejadę się do... Właśnie, ja teraz mogę otworzyć przejście do kolejnego... Do kolejnej mapy. To jeszcze zanim skończę odcinek, to to zrobię. O. Yeah. I zapiszę jeszcze raz.
Okej, no to w takim razie to na razie tyle w tym odcinku. Może kolejny będzie odrobinę dłuższy. Dobra, ale to na razie tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć!